Wiatr przetaczał się przez sosny z głosem przypominającym szept ducha. Niósł ze sobą kurz, zapach suchego cedru i ledwo słyszalne echo dawno zaginionego koła wozu. W takiej ciszy pukanie do drzwi mogłoby zabrzmieć jak grzmot. Ale tego ranka nie było żadnego pukania. Zamiast tego po prostu tam stała. Dziewczyna, nie więcej niż 20 lat, może młodsza, z walizką w jednej ręce i kurą wtuloną pod drugie ramię, jakby była dzieckiem. Miała na sobie znoszoną, prostą brązową spódnicę, wyblakłą bluzkę i buty, które przeszły zbyt wiele mil. Kurz przylgnął do jej rękawów, a słońce odcisnęło piętno na jej czole, ale jej plecy były wyprostowane, a podbródek nie drżał. Nawet gdy drzwi zaskrzypiały, otwierając się. W środku mężczyzna, który otworzył, nie był przyzwyczajony do gości, a już na pewno nie do takich jak ona. Był wysoki, barczysty, z brodą przypominającą korę i dłońmi bardziej przypominającymi narzędzia niż ciało. Nazywał się Eli Beckett, z zawodu drwal, z wyboru samotnik. Ludzie w najbliższym miasteczku mówili o nim szeptem. Twierdzili, że kiedyś sam zbudował chatę, mając tylko siekierę i tydzień wściekłości. Mówili, że nie uśmiechnął się od śmierci brata w wypadku w tartaku. Twierdzili, że mieszka zbyt wysoko na grzbiecie wzgórza, by komukolwiek się przydać. A jednak oto stała u jego drzwi. Nora, powiedziała, zanim zdążył się odezwać. A to Harriet, to kura, ale nie daj się zwieść, jest mądrzejsza niż większość ludzi. Ellie patrzył na nią o chwilę za długo, potem spojrzał na kurę, która zamrugała raz i wydała ciche gdakanie. Nora poprawiła chwyt na walizce. Nie proszę o jałmużnę, tylko o miejsce, gdzie mogłabym zostać przez jakiś czas. Będę pracować, sprzątać, naprawiać, a Harriet, jeśli zechce, może łapać myszy. Eli spojrzał na horyzont. Żadnego wozu, żadnego konia, żadnych śladów. Tylko jej własne. Skąd przyszłaś? Z północy, odpowiedziała. Za daleko, żeby wracać. Zbyt pusto, żeby iść dalej. Oparł się o framugę drzwi. A czemu ja? Masz dach nad głową i jeszcze nie zatrzasnąłeś drzwi. To była prawda. Eli się nie ruszył. Coś w jej głosie, cichym, spokojnym, ale nie kruchym, sprawiło, że się zawahał. Widział ludzi z połamanym honorem próbujących kłamać. Ona nie kłamała. Była po prostu zmęczona. Odsunął się od drzwi. Mam zapasowe łóżko polowe. Podłoga jest zimna. Piec grzeje mocno. Nie dotykaj narzędzi i nie licz na rozmowę. Nora uśmiechnęła się słabo, jak ktoś, kto dawno nie miał powodu do uśmiechu.
Umowa stoi. Weszła do środka. Harriet nadal wtulona pod ramię, walizka stukająca za nią. Eli zamknął za nimi drzwi. Chata była mała, ale schludna. Bale ułożone starannie, palenisko już ciepłe, buty ustawione pod ścianą. Była półka z książkami, stojak na siekiery i czajnik wiszący na haku, z którego unosiła się para o zapachu żywicy i kory. Nora postawiła walizkę przy drzwiach, a potem delikatnie postawiła Harriet na podłodze. Kura przeszła parę kroków, spojrzała na Iliego i pewnym krokiem ruszyła w stronę kąta, gdzie zaraz usadowiła się przy ogniu, jakby była u siebie. Lubi ciepło, powiedziała Nora. I muzykę. Choć żadnej nie mam. Eli podał jej kubek wody i skinął głową w stronę łóżka przy ścianie. Możesz spać tam. Resztę ustalimy jutro. Wzięła kubek, ale nie usiadła. Mogę pozamiatać? Co? Wskazała na palenisko. Nie jest brudno. Po prostu wydaje się, że to coś, co powinnam zrobić. Eli nie oponował. Po prostu wskazał na miotłę. Nora podniosła ją i zaczęła zamiatać, jakby to była najbardziej naturalna rzecz na świecie. O zachodzie słońca podłoga lśniła. Do gulaszu dodała jeszcze garść ziół, a Harriet złapała dwie myszy. Żadnej nie zjadła, tylko przyniosła jak małe pokonane trofea. Eli nie powiedział zbyt wiele, ale gdy postawił drugi talerz na stole, zadbał, by był pełny. Jedli w ciszy, takiej, która nie przygniatała. Gdy zapadła noc i powrócił wiatr, Eli przysypał ogień, a Nora rozwinęła cienki koc na łóżku. Zanim się położyła, spojrzała na niego i powiedziała cicho: Dziękuję, nie musiałeś. Wiem, odpowiedział Eli. Odwróciła się, wtuliła pod koc. Harriet wskoczyła na brzeg łóżka i położyła głowę przy boku Nora. Eli usiadł przy palenisku, wpatrzony w płomienie, słuchając cichego oddechu dziewczyny, kury i czegoś w swojej piersi, co nie poruszyło się od lat. Na zewnątrz gwiazdy zaczęły migotać, a drzewa skrzypiały, jakby szykowały się do oglądania. W środku drwal nie czuł się już tak samotny. Poranek nadszedł ze stalowo-niebieskim niebem i zapachem dymu z drewna. Szron przylegał do trawy na zewnątrz, ale wewnątrz chaty ciepło utrzymywało się jak koc. Nora wstała wcześnie, zanim Eli się poruszył. Cicho jak cień. Kura Harriet już siedziała przy drzwiach, zaglądając przez szpary niczym strażniczka. Nora podsyciła ogień, dorzuciła kilka porąbanych polan i mieszała wodę w czajniku, aż ta zaczęła syczeć parą. Znalazła płatki owsiane w spiżarni i gotowała je powoli, dodając suszone jabłka i szczyptę cynamonu, który znalazła w małym, napoczętym słoiczku. Eli wyszedł ze swojego pokoju właśnie wtedy, gdy stawiała miski na stole. Jego twarz wciąż była przysypana snem, broda rozczochrana, koszula pognieciona. Zatrzymał się, widząc czekające śniadanie.
Nie musiałaś, mruknął, przecierając jedno oko. Wiem, odpowiedziała Nora. Ale masz drzewa do ścięcia. Ktoś powinien cię nakarmić, zanim któreś spadnie ci na głowę. Eli usiadł ostrożnie, jakby cała scena mogła zniknąć, jeśli ruszy się zbyt gwałtownie. Podała mu herbatę i łyżkę. Harriet delikatnie dziobała podłogę przy jego bucie, sprawdzając okruszki, jak inspektor sanitarny. Jedli w ciszy, spokojnej, naturalnej, nie niezręcznej. Potem Eli założył płaszcz i ruszył do drewutni, a Nora chwyciła wiadro i poszła po wodę. Nie pytała, gdzie jest studnia, po prostu podążyła za ścieżką z ubitej ziemi, aż ją znalazła. Harriet oczywiście poszła za nią. Kroczyła za Norą jak dama z dobrego domu, przeskakując korzenie i kałuże, jakby wychowała się w kościele. Gdy wracały, Harriet nagle się zatrzymała, jej pióra się nastroszyły. Skoczyła dwa razy, a potem rzuciła się naprzód. Mała brązowa smuga przemknęła przez szron. Mysz. Harriet rzuciła się i przygwoździła ją z wprawą. Nora wybuchnęła śmiechem, prawdziwym śmiechem. Takim, który brzmiał, jakby coś się w niej odblokowało. W chacie Eli usłyszał to i zatrzymał się w pół zamachu. Jego siekiera zawisła nad kłodą. Ten śmiech osiadł gdzieś głęboko w nim, jakby nie rozbrzmiewał w tych ścianach od dekady. W kolejnych dniach rutyna przyszła łatwo. Nora nigdy nie pytała o obowiązki. Po prostu je robiła. Naczynia, zamiatanie, pranie. Zacerowała dziurę w jednej z koszul Eliego bez słowa, a całą jego spiżarnię uporządkowała, gdy on rąbał cedr. Znajdowała małe sposoby, by coś poprawić, nie czyniąc przy tym hałasu. Eli początkowo trzymał dystans, ale jej obecność sprawiała, że miejsce przestawało przypominać jaskinię, a zaczynało przypominać dom. Harriet stała się stałym elementem codzienności. Zwijała się przy palenisku jak kot, przynosiła martwe myszy pod drzwi niczym trofea, a raz nawet ostrzegła Nora przed przeciekiem w dachu, głośno dziobiąc w miejscu, gdzie kapała woda. Myślę, że twoja kura jest mądrzejsza niż większość mężczyzn, których znam, powiedział Eli pewnej nocy. Jest uparta i dumna, odparła Nora. Co oznacza, że jest mądrzejsza od nas obojga razem wziętych. Czwartego dnia śnieg przyszedł bez ostrzeżenia. Gęste, powolne płatki spadały jak pióra z nieba. Eli wrócił wcześniej, buty chrzęściły od szronu, broda pokryta była białym puchem. Wyglądał na zmęczonego, nie tylko ciałem, ale i duszą. Nora siedziała przy ogniu, przyszywając guzik do jednej ze swoich nielicznych sukienek. Spojrzała na niego, gdy wszedł, ale od razu nie zapytała o nic. Powiesił płaszcz, zdjął buty i opadł na ławę przy kominku. Zły dzień? Zapytała łagodnie. Wpatrywał się w płomienie. Drzewa nie padają jak trzeba. Wiatr ma dziwny skręt, jakby cały las wstrzymał oddech. Pokiwała głową. Może to tylko zmiana pory roku.
Może. Nie wyglądał na przekonanego. Harriet podeszła i stuknęła głową w jego but na powitanie. Spojrzał na nią, potem na Norę. Ona kiedyś się boi? Tylko gdy ja się boję. To znów go uciszyło. Później tej nocy, po kolacji, gdy ogień dogasał, zaskoczył ją pytaniem. Uciekłaś? Nora znieruchomiała, łyżka w połowie drogi do ust. Nie naciskał, po prostu czekał, wzrok utkwiony w parze unoszącej się z kubka. Nie do końca, powiedziała w końcu. Odeszłam. Uniósł brew. Mój ojciec zmarł 2 zimy temu. Mama szybko wyszła za mąż ponownie. Ten mężczyzna, on nie chciał mnie w domu. Mówił, że mam za dużo do powiedzenia, że jestem dziwna, że przynoszę pecha. Więc odeszłaś. Dał mi dwie opcje: zostać i być służącą, albo odejść z niczym. A ty wybrałaś nic. Wybrałam wolność i Harriet. Harriet, jakby wyczuwając swoje imię, cicho zagdakała przy palenisku i wtuliła się głębiej w koc przy ogniu. Eli powoli pokiwał głową. Cieszę się, że tu przyszłaś. Nora zamrugała. Naprawdę? Spojrzał na nią, jego wyraz twarzy był nie do odczytania. W chacie jest ciszej teraz, ale w ten dobry sposób. To było najbliższe komplementowi, jakie kiedykolwiek wypowiedział. Nora uśmiechnęła się ciepło i zmęczona. Dziękuję, Eli. Około północy Nora nagle się obudziła. Coś usłyszała. Nie w środku, na zewnątrz. Podeszła do okna i zajrzała przez oszronioną szybę. Jakaś postać poruszała się przy zagrodzie pod drzewem, okryta płaszczem, zbyt duża, by być nieszkodliwa. Jej serce zabiło mocniej. Postać stała nieruchomo, patrząc w stronę chaty. Potem powoli podniosła rękę i upuściła coś w śnieg. Kiedy Nora otworzyła drzwi, postać zniknęła już w lesie. Wyszła na ganek, Harriet tuż za nią. Uklękła przy przedmiocie leżącym w śniegu. To był worek z juty, a w środku kości kurczaka i poszarpany kawałek materiału z czymś nabazgranym zimnym, czarnym atramentem. Ty jesteś następna. Jej krew zamarzła. Harriet wydała niskie, gardłowe gdakanie. Za nią drzwi zaskrzypiały. Eli stał w progu z karabinem w ręce, bosy mimo zimna. Co się dzieje? Zapytał. Nora odwróciła się, blada i drżąca. Znalazł mnie. Kto? Mój ojczym. Uchwyt Eliego na karabinie się wzmocnił. Spojrzał ponad nią w ciemne drzewa. Jesteś tu bezpieczna, powiedział. Ale nawet wypowiadając te słowa, nie był tego pewien. Ogień trzaskał nisko i niespokojnie, rzucając długie cienie na deski podłogi. Nora siedziała na skraju pryczy, jej dłonie były zaciśnięte na kolanach. Worek jutowy leżał obok paleniska, nietknięty od chwili, gdy go przyniosła. Kości kurczaka nadal w środku. Niemy, groteskowy dowód wiadomości, którą tylko ona w pełni rozumiała.
Eli stał przy oknie, wciąż z karabinem w ręku, jego ramiona napięte jak nigdy wcześniej. Na zewnątrz śnieg już nie padał. Las był nieruchomy, ale nieruchomość w lesie nie oznaczała bezpieczeństwa. Oznaczała czekanie. Zostawiał takie rzeczy w domu, powiedziała cicho Nora. Martwe ptaki, czasem listy. Lubił wysyłać ostrzeżenia. Eli się nie odwrócił. To nie jest tylko ostrzeżenie, to jest wyzwanie. Spojrzała na niego. Wierzysz mi? Zacisnął szczękę. Widziałem już taki rodzaj okrucieństwa. Zawsze przychodzi z uśmiechem i pachnie whisky. Zapadła cisza. Harriet stała przy drzwiach na straży. Pióra nastroszone, jedno oko utkwione w oknie, jakby i ona rozumiała zagrożenie nocy. On się nie zatrzyma, wyszeptała Nora. Nigdy się nie zatrzymuje. Elli w końcu się odwrócił. Przyszedł za tobą przez śnieg i lasy tylko po to, by cię przestraszyć. Nora powoli pokręciła głową. Przyszedł, bo nienawidzi przegrywać rzeczy, które uważa za swoją własność. Twarz Eliego pozostawała niewzruszona. Potem przeszedł przez pokój, usiadł naprzeciw niej i położył karabin między nimi na stole. Nie trafiłaś tu przypadkiem, powiedział. Przyszłaś tu, bo wiedziałaś, że będziesz potrzebować pomocy. Zamrugała, łzy napłynęły jej do oczu, ale nie spłynęły. Nie chciałam cię w to wciągnąć. Nie zostałem wciągnięty, odpowiedział. Sam wybieram, by w tym być. To duża różnica. Następnego ranka świat za oknem wyglądał na czysty i jasny. Śnieg błyszczał jak szkło, maskując fakt, że niebezpieczeństwo wciąż czaiło się pod jego powierzchnią. Eli był już na nogach, rąbał drewno dalej w lesie, gdzie jego kapelusz ledwo wystawał ponad zaspy. Teraz nosił karabin przypięty do pleców. Nora siedziała przy stole, próbując zająć się szyciem, ale jej dłonie drżały bez ustanku. Harriet obserwowała ją z przechyloną głową, cicho gdacząc. I wtedy rozległ się dźwięk kopyt. Zamarła. Jeden koń poruszający się powoli? Pewnie. Harriet rzuciła się do drzwi i napuszyła pióra. Nora szybko podeszła do okna i wyjrzała. Jeździec się zbliżał. Duży mężczyzna w ciężkim płaszczu i kapeluszu naciągniętym nisko. Jego twarz była zasłonięta szalikiem, ale Nora nie musiała jej widzieć. Poczuła go w kręgosłupie. Jej ojczym. Zatrzymał się przed bramą i zsiadł z konia, jakby był właścicielem tej ziemi. Bez wahania, bez cienia niepewności. Nora chwyciła karabin z nadkominka, jej pierwszy odruch, ale też jedyna opcja, i wyszła na zewnątrz. Jej oddech zamarł, gdy zobaczyła ten okrutny uśmiech na jego twarzy. No proszę, proszę, wymamrotał.
Nie spodziewałem się zastać cię aż tak wysoko. Co to? Już się bawisz w żonę pioniera? Trzymała karabin pewnie. Musisz odejść. Jeszcze nie skończyłem mówić. Skończyłeś w dniu, w którym nazwałeś mnie ciężarem. W dniu, w którym rzuciłeś Harriet o ścianę, bo dziobnęła ci but. Zaśmiał się powoli i okrutnie. A ty nadal nosisz tę kurę, jakby była twoją siostrą. Ona ma więcej odwagi niż ty kiedykolwiek miałeś. Mężczyzna zrobił krok do przodu i wtedy rozległ się huk z linii drzew. Śnieg eksplodował u jego stóp. Odskoczył zaskoczony, a Eli wyszedł zza sosny, celując do niego z karabinu. Jeszcze jeden krok, powiedział chłodno Eli, a następny nie chybi. Mężczyzna uniósł ręce, parskając. Ty musisz być tym drwalem. Czułem zapach sosny i moralnej wyższości. Eli nie odpowiedział. Ruszył powoli, równo, bez wahania. Masz czas do 5, żeby zawrócić konia, powiedział Eli. 1. Mężczyzna nie drgnął. 2. Nie odjadę bez... 3. Wskoczył na konia, przeklinając. 4. Uderzył konia i pogalopował precz. Tuż przed 5. Tego wieczoru w chacie było ciszej niż zwykle. Eli siedział przy świecy, ostrząc nóż. Nora siedziała na pryczy, Harriet zwinięta przy jej boku, głowa schowana pod skrzydłem. Wróci, powiedziała cicho. Wiem, odparł Eli. I będzie gorzej, skinął głową. Niech przyjdzie, odwróciła się ku niemu. Nie musisz mnie chronić, już wystarczająco zrobiłeś. Eli spojrzał na nią oczami człowieka, który widział zbyt wiele samotności. Posprzątałaś mój dom, gotowałaś posiłki, sprawiłaś, że moje dni znowu coś znaczyły. Nie jestem ci winien ochrony. Oferuję ją dobrowolnie. Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale zamiast tego wstała i podeszła do niego. Dlaczego? Zapytała. Dlaczego ci zależy? Odłożył nóż. Bo wiem, jak to jest stracić wszystko i mieć świadomość, że nikt nie wierzy, że to w ogóle było twoje. Po raz pierwszy oparła się o niego. Nie ze słabości, ale z zaufania. Harriet cicho zagdakała, jakby aprobując. Minęły 3 dni. Żadnego znaku po jej ojczymie. Żadnego jutowego worka, żadnych cieni wśród drzew. A mimo to czekali. Eli budował pułapki przy granicy lasu, wzmacniał okiennice, utrzymywał niski płomień i zasłaniał lampę. Aż późnej nocy ciszę przerwał nie krok, lecz dym. Sączył się spod drzwi, gęsty, czarny, wściekły. W powietrzu czuć było zapach nafty. Chce nas wypalić, warknął Eli, pędząc po beczki z wodą. Nora chwyciła Harriet i walizkę. Okno z tyłu! Wydostali się właśnie w chwili, gdy przednia ściana zapadła się do środka, a płomienie lizały sufit. Na śniegu z dymem wijącym się za nimi, Eli chwycił ją za rękę i pociągnął w stronę lasu. Nie zatrzymali się, dopóki chata nie została za nimi.
Rozżarzona pożarem, jak rozpadnięta gwiazda. Nora padła na kolana. Wszystko przepadło. Eli nic nie odpowiedział. Spojrzał za siebie tylko raz, tylko jeden raz, po czym powiedział. Nie wszystko. Pomógł jej wstać. Ty wciąż jesteś, ja wciąż jestem. Zbudujemy wszystko od nowa. A on, Eli zmrużył oczy, patrząc w stronę linii drzew. Będziemy polować. Pierwsze godziny poranka spędzili pod osłoną sosen i cienia. Chata wciąż żarzyła się w oddali, jak upadła gwiazda. Policzki Nora były pokryte popiołem, rękaw płaszcza przypalony, ale wciąż trzymała się walizki i Harriet jakby były ostatnimi kawałkami domu, jakie jej zostały. Eli kucał obok niej, nasłuchując nie ognia, ale ciszy po nim. Śnieg znów zaczął padać, tym razem lekko i leniwie, przykrywając ziemię miękkością, która drwiła z nocnej przemocy. On chciał nas zabić, wyszeptała Nora. Eli skinął głową. Albo przestraszyć cię tak bardzo, że znowu uciekniesz. Nie mogę już uciekać. I nie będziesz musiała. Przez chwilę milczeli. Siedzieli tylko, oddychając dymem i zimnym powietrzem, a Harriet schowała głowę pod brodę Nora i wydała cichy, zadowolony dźwięk, zupełnie niepasujący do chwili. W końcu Eli wstał. Muszę znaleźć ślady, zanim śnieg je zatrze. Idę z tobą, Peto, powiedziała Nora. Spojrzał na nią. Naprawdę spojrzał. Była posiniaczona i wyczerpana, ale ogień w jej oczach był jaśniejszy niż ten, który strawił chatę. Skinął głową. Nie zajęło długo znalezienie tropu. Mężczyzna nie zakrył swoich śladów. Arogancja, może lenistwo. Śnieg go zdradził. Głębokie ślady kopyt, rozrzucone odciski butów, kilka połamanych gałęzi. Poszedł na południe, w stronę urwiska. Szli pieszo. Eli niósł karabin przed sobą jak ostrzeżenie. Nora trzymała jedną ręką pasek walizki, a drugą podtrzymywała prowizoryczną torbę dla Harriet. Kura wydawała się nieporuszona niebezpieczeństwem. Czasem wychylała głowę, jakby chciała skomentować sytuację. Około południa zauważyli dym na horyzoncie. Małe ognisko schowane pod skalnym nawisem. Jeden koń, jeden mężczyzna. Siedział na pniu, płaszcz szczelnie zapięty, piersiówka w dłoni. Eli dał Nora znak, by została z tyłu. Nie, szepnęła. Pozwól, że najpierw z nim porozmawiam. Jesteś pewna? Jeśli nie zakończę tego na własnych warunkach, zawsze będzie miał nade mną władzę. Eli zawahał się, po czym opuścił karabin. Nie zbliżaj się za bardzo. Osłaniam cię. Nora weszła na polanę niczym duch. Jej buty lekko skrzypiały na śniegu, przyciągając uwagę ojczyma. Spojrzał w górę, pijany, ale nie zaskoczony. No proszę, powiedział z drwiącym uśmiechem. Nie sądziłem, że dziewczynka od kur ma w sobie tyle odwagi. Stała prosto, lekko się trzęsąc, ale twardo. Spaliłeś ostatnie miejsce, w którym czułam się bezpieczna. Wzruszył ramionami.
I tak nigdy nie należało do ciebie. Myślałaś, że ucieczka do jakiegoś drwala cię naprawi? Nie potrzebowałam naprawy. Nie, potrzebowałaś posłuszeństwa. Chwiał się lekko. Wychowałem cię, karmiłem. To czyni cię moją. Karmiłeś mnie resztkami i częściej podnosiłeś rękę niż głos. To też wychowanie, wypluł. Myślisz, że teraz coś znaczysz? Jesteś dziewczyną z kurą i obcym, który nie wie lepiej. Już nie jestem dziewczyną, powiedziała. Jestem kimś, kto przeżył ciebie. Zaśmiał się, gorzko i pusto. I co teraz? Przyszłaś mnie zabić? Nie, odpowiedziała. Wtedy z drzew wyszedł Eli. To ja, powiedział. Mężczyzna sięgnął po coś, może nóż, a może tylko dumę. Nie miało to znaczenia, Eli był szybszy. Nie strzelił, by zabić, tylko by zatrzymać. Padł jeden strzał. Kula przeszyła udo mężczyzny. Zawył z bólu i upadł. Zimno tu, powiedział Eli, podchodząc powoli. Szkoda byłoby krwawić zbyt długo. Nora nie drgnęła. Podeszła do niego i stanęła nad jego wijącym się ciałem. Chcę, żebyś na mnie spojrzał, powiedziała. Zajęczał i rzucił przekleństwem. Spójrz na mnie, powtórzyła, bo musisz coś zrozumieć. Nie należę do ciebie. Nigdy nie należałam. Złamałeś we mnie wszystko, co było delikatne, ale nie to, co było silne. Próbowałeś przestraszyć mnie, bym była posłuszna, a nauczyłeś mnie tylko, jak przetrwać. Sięgnęła do płaszcza i rzuciła na jego kolana ten sam jutowy worek, który wcześniej zostawił jej. Oto twoja wiadomość, powiedziała. Zwracam nadawcy. Warknął, ale ona już odchodziła. Eli związał go mocno, przyłożył śnieg do rany, by zatamować krwawienie i zostawił notatkę dla najbliższego szeryfa w posterunku 10 mil w dół rzeki. Niech sprawiedliwość dokończy drogę, powiedział. Nie wrócili do chaty. To były już tylko popioły. Zostały jedynie kamienie i żar. Zamiast tego Eli zabrał Nora do starego schronu traperskiego, który zbudował lata temu. Mniejszy, zimniejszy, ale bezpieczny. Rozpalili ogień, zaparzyli herbatę i zaczęli łatać to, co się dało. Harriet ułożyła się w słomianym kącie i natychmiast zniosła jajko. Nora zaśmiała się. Nigdy wcześniej tego nie zrobiła. Chyba w końcu się rozluźniła, powiedział Eli. Nora spojrzała na niego, ogień tańczył w jej oczach. Nie wiem, co mam teraz robić. Nalał herbaty do pękniętego blaszaka. Zacznij od nowa. Ze mną, jeśli chcesz. Spojrzała na swoje dłonie, potem znów na niego. Myślę, że chcę. Skinął głową. To budujemy. Minęły tygodnie, rąbali nowe drewno, odzyskiwali, co się dało z ruin i zaczęli wznosić nową chatę. Część jego, część jej. Ziemia zdawała się przyjmować tę drugą szansę.
Gleba odmarzła wcześnie. Śnieg zszedł łagodnie. Eli zbudował dla niej grządkę ogrodową przy południowej ścianie. Nora hodowała kury. Nie tylko Harriet, ale małe statko. Każda miała imię. Większość była posłuszna. Żadna nie była tak sprytna, jak ta pierwsza. Harriet spała przy palenisku, rządząc kurnikiem jak pierzasta królowa. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na ganku niedokończonego jeszcze domu, Nora oparła głowę o ramię Eliego. Myślałam, że uciekam, powiedziała. Ale może po prostu szłam w stronę czegoś lepszego. Eli spojrzał na wzgórza złociste w zachodzącym słońcu. Czasem nie wiemy, jaka jest różnica, dopóki tam nie dojdziemy. Harriet wskoczyła na kolana Nora, cicho zagdakała i ułożyła się wygodnie. I po raz pierwszy od bardzo dawna Nora nie czuła się ścigana. Czuła się wybrana.